Hej, dzisiaj mam wam do zaprezentowania, jak zrobić live na telefonie. Wybieramy sobie aplikację SGETHR Studio. Otwieramy ją. Musimy się najpierw zalogować. Tak, wchodzimy w to live. Wchodzimy w ten mikrofonek. Wpisujemy nazwę live'a. A tutaj nie wiem, co to tam na dole jest. Wybieramy platformę, czy chcemy streamować na YouTube, czy na Twitchu. Klikamy start, a ja wam pokażę to na screenach, bo teraz jeżeli mam aktywny odcinek, nie mogę zrobić live'a. Ok, jestem. Klikamy właśnie w ten mikrofonek. Później wpisujemy nazwę live'a. Wybieramy platformę. I startujemy. A żeby zakończyć, później mamy tak. Ojej. A żeby zakończyć, klikamy. Czekajcie. A żeby zakończyć, klikamy Start i End. I wtedy nam się kończy live. Jeżeli pomogłem, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, a ja się z wami żegnam. I szykujcie się zaraz może na live. Pa, pa.